Dzień dobry, witam wszystkich bardzo finansowo. Kontynuujemy rozważania dotyczące hydraulika finansowego i jego poszczególnych części. Dla osób, które nie wiedzą dokładnie, bo widzą ten odcinek po raz pierwszy, to takie krótkie streszczenie. Hydraulik finansowy to książka. Książka, którą zrobiłem teraz w wersji takiej elektronicznej. No i dzięki temu, że ona jest w wersji elektronicznej, to stała się takim multimedialnym e-bookiem, który zawiera dużo informacji. O, tak wygląda jego okładka. I w tej wersji elektronicznej są tam różne możliwości poszerzania informacji o zasoby internetu, no bo na tym polega właśnie możliwość, którą daje forma multimedialna. I na podstawie tej książki, w której opowiadam właśnie o tym, jak zarządza się finansami osobistymi, została przygotowana seria programów w TVT Rybnik. Jest to telewizja naziemna na całym Śląsku, czyli na południu Polski, szeroko pojętym południu Polski. Poprzez operatorów telewizyjnych w sieci kablowej jest ogólnopolska na kanale 47 do oglądania, a dzięki temu, że jest również kanał YouTube, to w playliście Hydraulik Finansowy można obejrzeć te odcinki praktycznie na całym świecie. No i też są oczywiście informacje, linki do różnych dodatkowych informacji, jeśli ktoś potrzebuje, w opisach filmu. No i teraz treścią tego hydraulika są zagadnienia związane z zarządzaniem pieniędzmi. Podzieliłem to na różne rozdziały i omawiamy dzisiaj tę część, która dotyczy inwestowania. Współautorem tej całej serii jest Marianna Garus, to są jej rysunki również i ona tutaj w tej formie tak zwanej mapy myśli pokazuje całą ideę budżetowania. Część dotycząca inwestycji jest taką częścią, która wymaga dodatkowej informacji. Pytanie, dlaczego wymaga dodatkowej informacji? Dlatego, że jeżeli się mówi o inwestowaniu w przypadku finansów osobistych, to większość osób ma takie wyobrażenie, że tu chodzi o Duże pieniądze, które się przeznacza na realizację jakichś tam skomplikowanych celów. Krótko mówiąc, jak już zarabiam bardzo dużo, no to mogę być inwestorem. Może tak tego już się dzisiaj nie widzi, ale to taki jest w domyśle obrazek kapitalisty, pan z cygarem, prawda, i inwestuje. Otóż w przypadku finansów osobistych jest to trochę inaczej i dlatego przygotowałem w hydrauliku również takie tabelki, w których mówimy, o co chodzi w każdym dziale naszego działania. Czyli jeżeli mówimy o budżetowaniu naszych pieniędzy, a to jest ogólna zasada, czyli chodzi o to, żebyśmy świadomie zarządzali pieniędzmi, to budżetowanie pokazuje nam, w jakich działach pieniądze wydajemy albo na jakie działy naszego życia przeznaczamy i jednym z tych działów jest właśnie to inwestowanie. I ta tabelka, która jest tutaj w hydrauliku finansowym, wygląda następująco. Mamy tutaj takie kategorie inwestowania jak cele długoterminowe, cele średnioterminowe, cele krótkoterminowe, emerytura, IKE, IKZE, kapitał zapasowy, lokaty TFI, inne. No i znowu, jak się popatrzy na tę tabelkę, to może się komuś wydać, że to jest właśnie takie skomplikowane i wymaga obracania dużą ilością pieniędzy, dużymi pieniędzmi. Otóż to jest dokładnie odwrotnie. Prymarny i podstawowy cel inwestowania polega na zapewnieniu sobie realizacji własnych celów życiowych już dzisiaj. Czyli nie chodzi o to, żeby odkładać pieniądze, żeby odkładać, albo inwestować, żeby inwestować, albo nazywać się inwestorem. Chodzi o realizację naszych celów finansowych. Cel życiowy zawsze jest przekładany na finanse. Czyli jeżeli ktoś tego nie potrafi zrobić, to musi oczywiście wspomóc się tym, co zrobi dla niego doradca finansowy, bo problem polega generalnie na tym, że my Polacy tak bardzo chętnie jakby odrzucamy inwestowanie, pokazując różne warunki zewnętrzne. No, że się nie uda i tak dalej. No niektórzy nawet się często powołują na takie słowa słynnego amerykańskiego komika: jeśli chcesz rozśmieszyć Pana Boga, to pokaż mu swoje plany. No i z tego ma oczywiście wynikać, że jak ty już to pokażesz i powiesz, no to ci się pewnie nie uda. No, <clears throat> nie wiem, jakie to jest rysowanie idei i obrazu Boga, który w swojej złośliwości chce wszystkim ludziom plany pomieszać i popsuć, no ale tak niektórzy uważają. W każdym razie planowanie jest taką czynnością, która wymaga podróżowania w czasie. Musimy się nauczyć mentalnie przesuwać od dziś do za 3, 5, 7, 15, 20 lat. I niektórzy zadają pytanie, do kiedy? Do końca życia. A do końca życia oznacza, że musimy umieć przesuwać się w tej naszej linii czasu średnio statystycznie co najmniej do 85 roku życia. Jeżeli mam nawet dzisiaj lat 20, no to ten 85 rok życia, kiedy całe życie jeszcze przede mną, wydaje mi się bardzo daleki. Jeżeli mam już lat 70, no to raczej zostało niewiele, ale to należy uwzględnić. I teraz ten element budżetowania, który jest związany właśnie z inwestowaniem, to nic innego jak dzisiejsze myślenie z tego punktu, w którym jestem tu i teraz, o tych celach finansowych, które muszą się pojawić później. A te cele finansowe musimy zdefiniować przy pomocy wartości finansowej, czyli nauczyć się przekładać cel na oznaczenie finansowe. Dlaczego tak jest i jak to się robi? No jeżeli ktoś mi powie, że chce kupić sobie dom albo jakiś samochód, no to te cele od razu mają aspekt finansowy. Ale jeżeli ktoś mi powie, że chce dobrze wykształcić dzieci, no to trzeba to dookreślić. Co to znaczy dobrze wykształcić dzieci? Być może muszą skończyć jakieś studia, które są płatne i wtedy również da się ten cel jakoś tam finansowo określić. Najgorzej jest, jeśli w umyśle jest następujące stwierdzenie, że celem jest na przykład wychowanie dzieci na porządnych ludzi. No bo co oznacza teraz wychowanie dzieci na porządnych ludzi? No na pewno muszą mieć jakiś system wartości, ale ten system wartości nie bierze się znikąd. Być może właśnie trzeba przełożyć teraz to na poszczególne działania, na dostarczanie takich treści, które powodują wytwarzanie takich wartości, a to może z kolei oznaczać na przykład kontakt z dziełami sztuki, czyli trzeba przejechać się przez kilka muzeów na świecie i coś obejrzeć. To może się na przykład przekładać na kontakt z muzyką, czyli trzeba chodzić na koncerty. Nieważne, czy to ma być muzyka rockowa, czy koncerty filharmoniczne, ale trzeba to robić. A jeżeli już nie można chodzić na koncerty, to przynajmniej słuchanie tej muzyki, czyli trzeba mieć i sprzęt odpowiedni, i źródła tej muzyki, czyli jakieś płyty, nagrania lub cokolwiek innego. I wtedy można to przekształcać już w konkretne cele finansowe i wiedzieć, jak to zrobić. No i teraz, jeżeli mówimy o budżetowaniu w tym celu, no to jak popatrzymy na tabelkę, to mamy te cele długo, średnio i krótkoterminowe, emerytura, IKE, IKZE, kapitał zapasowy, lokaty TFI oraz inne. Te inne w przypadku konkretnej osoby mogą oznaczać dużo różnych innych działań i dużo różnych innych celów, których tutaj nie opisałem, ponieważ życie każdej osoby jest indywidualną wartością i każdy może sobie samemu te swoje działania w tym planie ująć, w tej tabeli. Najłatwiej jest wytłumaczyć kategorię inwestowanie w tym znaczeniu, jak powiedziałem, przy pomocy celów długoterminowych i emerytury, bo to jest takie łatwe do zrozumienia. Otóż To, że emerytura nas czeka, to jest oczywiste, czy powiedzmy może nie tyle, że emerytura nas czeka, tylko że wiek emerytalny nas czeka, no i jakaś tam duża część społeczeństwa do tego wieku emerytalnego dożyje. Oczywiście pytanie jest, jak długo będzie w tym wieku emerytalnym żyła. No i teraz te realizacje tych planów inwestycyjnych to nic innego jak taka droga, którą można by określić mianem wchodzenia pod górę. Jeśli mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu, czyli to nachylenie tej góry jest takie, że my jesteśmy z dużej odległości, to możemy sobie spokojnie, nawet rowerem albo czymś na tę górkę wjechać. Natomiast jeżeli stoimy przed następującym problemem, tu jest ta góra, a my musimy się na nią wspinać, no to ten wysiłek finansowy i wydatek będzie duży. I dlatego mówimy o tym, że w budżetowaniu już teraz należy przeznaczyć na ten cel pieniądze. I to budżetowanie oznacza, że jeśli przeznaczamy pieniądze na kategorię inwestowanie, no to możemy myśleć o realizacji naszych celów, tych celów, które chcemy zrealizować. Cele krótkoterminowe i długoterminowe mogą się wydawać czymś skomplikowanym. Ja to będę jeszcze omawiał w poszczególnych odcinkach ponownie, tak bardziej detalicznie, ale tutaj chodzi o taką ogólną wiedzę i zrozumienie tego z perspektywy lotu ptaka. Emerytura długi czas, prawda? Cel krótkoterminowy to coś, co się zdarzy nam w ciągu kilku następnych miesięcy, może kilkunastu miesięcy, kilkudziesięciu tygodni. I jeżeli popatrzymy na to w ten sposób, no to wtedy takie przeznaczanie pieniędzy na realizację celu wydaje się bardziej racjonalne. No jeżeli coś kosztuje kilka tysięcy złotych, a ja zarabiam kilka tysięcy złotych, to nie mogę przecież całych pieniędzy od razu przeznaczyć na ten cel, bo będzie mi brakowało na inne rzeczy. W związku z powyższym muszę to sobie odłożyć w czasie i jakoś to rozplanować. I jeszcze raz powtarzam, inwestowanie, czyli kategoria inwestowanie w naszym budżetowaniu nie oznacza, że jakby takim podstawowym naszym pomysłem jest chęć bogacenia się i tylko i wyłącznie kumulowania kapitału. Pozycja inwestowanie w naszym budżecie oznacza, że myślimy o realizacji naszych celów. Realizacji naszych celów życiowych, a te cele mogą być odległe o kilka miesięcy czy kilkanaście miesięcy, mogą być odległe o kilkadziesiąt miesięcy, czyli o kilka lat, a mogą być też odległe o kilkadziesiąt lat. Stąd właśnie ten podział na te różne kategorie. No jeżeli sobie tak na to popatrzymy, to znowu pojawia się ten pierwszy problem, o którym opowiedziałem na początku, kiedy wspominałem Woody'ego Allena. To znaczy, że musimy wiedzieć, co tak naprawdę chcemy. I tutaj z tym jest największy problem, bo mimo że wszyscy lubią decydować o sobie i takie powiedzenia typu nikt mi nie będzie nic narzucał, ja sam decyduję, mnie to nie obchodzi, ja wiem najlepiej, są częścią naszej świadomości. A ponieważ ja zawsze robię ten coaching tak zwany interkulturowy coaching finansowy, no to określiłbym to jako kulturoznawca w ten sposób. Zasady wolności i poczucia wolnego wyboru mamy w głowie zaimplementowane i chętnie się do tego odwołujemy. Natomiast nie do końca rozumiemy i chętnie się odwołujemy do planowania naszego życia poprzez taką zwykłą czynność, jaką jest spisanie tego wszystkiego, co nam w życiu jest potrzebne. Czyli przeanalizowanie tego, co chcemy zrobić i ustalenie, kiedy potrzebujemy pomocy zewnętrznej przy właśnie udziale jakichś urządzeń, produktów czy czegokolwiek innego. I to jest właśnie ta istota tego inwestowania w budżetowaniu. Muszę wiedzieć, czego będę potrzebować, muszę wiedzieć, jak tego będę potrzebować, muszę również wiedzieć, jak długo to, czego będę potrzebować, będzie, że tak powiem, żyło swoim życiem naturalnym. No wchodzimy tak trochę w zagadnienia filozoficzne, bo jakie życie naturalne, jak mówimy o pieniądzach? No pieniądz, który masz w twoim ręku, też żyje życiem naturalnym. Masz 100 złotych w kieszeni, one sobie tam mieszkają. Ale po chwili się okazuje, że je wydałeś i już przestały mieszkać, idą mieszkać do kogoś innego, tak? W związku z powyższym te produkty, które musimy mieć, kiedy robimy rzeczywiście to całe inwestowanie w kategorii budżetowania jako ważny element, mówi nam i pokazuje nam, co powinniśmy osiągnąć, co chcemy zdobyć, jak chcemy to zdobyć. I dlatego to przekładanie, tak jak powiedziałem, na tej osi czasu tych naszych ważnych pomysłów, tych celów życiowych, tych produktów, które są z tym związane, to jest ten element tego wysiłku intelektualnego, który trzeba włożyć. No, jak ktoś coś takiego posłucha, to może powiedzieć, a on tam ględzi i tak dalej. No ale dobrze, jeżeli przyjmiemy, że to jest takie ględzenie, to zadam pytanie, a jaki masz pomysł na to, żeby to zrobić inaczej? Ja na razie innego pomysłu nie mam i te idee, które spisałem, zostały zaakceptowane, orecenzowane przez profesorów, opublikowane jako zasady, przyjęte i tak to można robić. Jeżeli uważasz, że można to robić inaczej, to ja już ci powiem, jakie są konsekwencje twoich decyzji. Rób to jak chcesz, a wtedy albo A. Nie zrealizujesz swoich celów, B. Zapłacisz 100% ceny za te cele, albo C. Zapłacisz 140, 150 lub kilkaset procent więcej. Jak to możliwe? No bardzo prosto. Jeżeli dochodzisz do tego elementu życiowego, w którym coś jest potrzebne, a nie masz pieniędzy na sfinansowanie, to masz tylko trzy możliwości. Po pierwsze, rezygnujesz. Po drugie, no jeśli rzeczywiście chcesz ten cel realizować, to bierzesz pieniądze, które jakoś tam wygenerowałeś, a po trzecie, posługujesz się dodatkowymi pieniędzmi z banku i wtedy kosztuje realizacja takiego celu 130-140% przy tych takich krótkich kredytach konsumpcyjnych lub przy długich hipotecznych 300% albo i więcej. To zależy również od stopy referencyjnej banku, a ta, jak wiemy, w ostatnich latach, w ostatnich miesiącach, właściwie to można nawet na dni przełożyć, w ostatnich miesiącach w Polsce narasta i to powoduje, że kredyty są droższe. Więc jeżeli w tym budżetowaniu widzisz, że układasz sobie te wszystkie cele tak, żeby wykorzystać wartość pieniądza w czasie i siłę pieniędzy i ustalisz sobie te cele średnioterminowe, krótkoterminowe, długoterminowe, emeryturę, IKE, IKZE, kapitał zapasowy, lokaty, TFI i inne, to wtedy będziesz robić to taniej i łatwiej. I teraz popatrzmy proszę jeszcze na te zapisy tu w tej tabelce. Ja jestem fanem zawsze takiego porządkowania rzeczywistości, żeby to miało taki aspekt ułatwiający rozumienie i dydaktyczny. Ta kategoria niestety musi mieszać ze sobą różne rzeczy, bo na przykład dlaczego tutaj mamy lokaty i TFI? Bo są to mechanizmy, które są możliwe, ale ich sposób działania jest różny. One generują inne funkcjonowanie, jeśli chodzi o podatki. To samo dotyczy na przykład IKE i IKZE. One się różnią w swoich mechanizmach od tego, co dają lokaty. Dlatego należy to omówić. Cele takie jak emerytura, można powiedzieć, są załatwiane przez państwo, ponieważ państwo chroni mnie i daje mi szansę posiadania tej emerytury. Otóż tak też nie jest, to jest tylko nasze przekonanie, że tak będzie. Stopa zastąpienia robi się coraz mniejsza i będzie prawdopodobnie na poziomie 20%. A więc tak naprawdę te wszystkie elementy związane z inwestowaniem w budżetowaniu sprowadzają się do tej jednej filozoficznej idei, o której powiedziałem, że ona wymaga przemyślenia pewnych rzeczy. Tak naprawdę chodzi o to, żeby budowanie zamożności zacząć od naszych wydatków, od naszych przepływów już teraz, od tego, że teraz już przeznaczamy pieniądze na to, żeby ta przyszłość była dla nas w miarę zrozumiała, żebyśmy wiedzieli, że cele osiągniemy, bo się na nich koncentrujemy, żebyśmy wiedzieli, że te cele osiągniemy taniej i że te cele możemy osiągnąć zdecydowanie łatwiejszym wysiłkiem finansowym, bo rozkładamy to w czasie. Stąd właśnie to rozpisanie w budżetowaniu takich elementów. No i teraz oczywiście z tego wynika prosta idea. Cele krótkoterminowe będą wymagały największych nakładów, cele średnioterminowe trochę mniejszych, a długoterminowe najmniejszych. Co więcej, idea tutaj zawarta w tym jest taka, że cele krótkoterminowe powinny wchodzić w skład celów średnioterminowych i również cele średnioterminowe i krótkoterminowe powinny wchodzić w cele długoterminowe. One mogą mieć też bardzo ciekawy charakter, ponieważ cele krótkoterminowe mogą mieć pozytywne znaczenie. Chodzi na przykład o zrobienie czegoś, ale może równie dobrze chodzić o to, żeby zmienić sytuację negatywną. Celem krótko- lub średnioterminowym, a nawet długoterminowym może nie być zbudowanie jakiejś wartości, tylko naprawienie katastrofy, która jest. Oczywiście katastrofy w cudzysłowie, bo to sami ją spowodowaliśmy, ale na przykład wyjście z długów na naszej karcie kredytowej może być naszym celem krótkoterminowym lub średnioterminowym. Spłata kredytu hipotecznego albo jakiejś tam sumy kredytów, które mamy, też może być naszym celem, przy czym to nie jest budowanie czegoś nowego, tylko raczej wyprostowywanie sytuacji, bo znaleźliśmy się finansowo gdzieś tam pod kreską i teraz musimy dojść do sytuacji, w której jesteśmy już na prostej, a potem możemy budować wartości. Kapitał zapasowy na przykład jest czymś takim, co powoduje budowanie celu finansowego, który tak naprawdę też nie jest do końca jasny, no bo mówi się u nas na czarną godzinę. Ja znam to określenie, ale raczej staram się go nie stosować, ponieważ ono jest takie negatywne w swoim podejściu. Pokazuje też taki deterministyczny sposób myślenia. Otóż cały świat spadł mi na głowę i ja raptem te pieniądze muszę mieć na tę czarną godzinę, bo gdy ta czarna godzina nadchodzi, to nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi, a wszystkie sprawy spadają mi na głowę i co mam zrobić? Otóż w każdym kryzysie, w każdej sytuacji jest zalążek zarówno problemu, jak i rozwiązania. Najlepsze podejście mają do tego chyba Chińczycy, bo u nich słowo kryzys oznacza znak złożony z dwóch części. Wei Ji, czyli problem i jakby kierunek rozwiązania. Jeżeli w ten sposób podchodzimy do tego, no to ten kapitał, który zbieramy, to nie jest kapitał na czarną godzinę, tylko to jest kapitał, który daje nam prawo wyboru. I teraz pytanie, chcesz mieć prawo wyboru? Przed chwilą wspominałem o tym, że jest to jedna z wartości, którą zwłaszcza ludzie dorośli, chociaż dzieci już też, ale dzieci się siłą przymusza, żeby nie, ale dorośli chcą zawsze manifestować. Każdy dorosły człowiek lubi prawo wyboru i bardzo chętnie dyskutuje na temat tego, co on zrobi, jak zrobi i dlaczego tak. No dzieciom się narzuca rozwiązania z racji tego, że czasami ich wybory są nieracjonalne. Wybory dorosłych są równie nieracjonalne, ale jakby dzieci mają to prawo wyboru w mniejszym zakresie, natomiast osoby dorosłe w większym, więc prawo wyboru chcemy mieć. Więc jeżeli budujemy ten taki kapitał właśnie, który określamy mianem kapitału zapasowego, no to to nasze prawo wyboru będzie w tym momencie silniejsze i większe, bo w danej sytuacji, w jakiej się znajdziemy, będziemy mogli ten kapitał zapasowy wykorzystać po to, żeby pole naszego wyboru było większe. Czyli przyjmijmy taki najprostszy przykład, jeżeli zachoruję i nie mam jakichś dodatkowych pieniędzy, no to muszę się zdać na to, co mi zaoferuje służba państwowa. Natomiast jeśli mam dodatkowe pieniądze, to pole mojego wyboru jest większe. Mogę iść do innego specjalisty, do innego lekarza, do prywatnego szpitala i tak dalej. Czyli to się powiększa. Dlatego mówimy o tych elementach, a to oznacza, że w budżetowaniu nie wydajemy pieniądze tylko i wyłącznie na teraźniejsze działania, o czym zresztą wspominam też mówiąc o złotej proporcji, ale o tym, że rozkładamy nasze wydatki w taki sposób, żeby wystarczało nam na różne cele. I inwestowanie albo ten dział naszego budżetu, kategoria inwestowanie, to nic innego jak tylko właśnie dział, który tak naprawdę ma za zadanie stworzenie pola wyboru.
Kategoria inwestowanie w Twoim budżecie to nic innego jak poszerzanie swojego pola wyboru, a pole wyboru dorośli lubią. Mam nadzieję, że Cię tym zainspirowałem. Do tego budżetowania jeszcze będziemy wracać, bo tu jest dużo różnych elementów, które są istotne i ważne. Jeśli oglądasz mnie na YouTube, to oczywiście zasubskrybuj ten kanał. Jak go zasubskrybujesz, to będziesz mieć zawsze powiadomienia o kolejnych odcinkach. We wszystkich opisach i na Facebooku, i na YouTubie, i na LinkedInie znajdziecie zawsze informacje dodatkowe, więc jeżeli kogoś to bardzo interesuje, proszę wejść sobie w opis filmu i dzięki temu, że to są te formy multimedialne, zostaniecie przekierowani do miejsca, w którym dodatkowa informacja jest i można z niej skorzystać. Zapraszam serdecznie i na koniec puszczę Wam jeszcze raz czołówkę programu, bo oczywiście zapraszam do oglądania w telewizji na żywo. Telewizja ma odcinek premierowy, a potem jeszcze są trzy powtórzenia. Premierowe odcinki są zwykle w piątki o godzinie 19:10, ale sprawdźcie proszę, bo to się może zmienić. Program trzeci, TVT lokalna, naziemna na południu Polski poprzez operatorów telewizyjnych w całym kraju, no a na YouTubie oczywiście w całym świecie. Zapraszam serdecznie, oglądajcie proszę i jeżeli ktoś ma jakieś pytania, proszę o komentarze, informacje. Chętnie udzielimy pomocy i chętnie odpowiemy. Jak wspominałem, ta książka to jest jakby moja idea, mój pomysł, ale współorganizującym i współprowadzącym program jest Marianna Garus. Ona jest wydawcą tej książki, ona również prowadzi ten program ze mną, a jest także doradcą finansowym i można zapisać się na konsultacje i wybrać nawet. Czasem panie wolą rozmawiać z paniami, a czasem panowie wolą rozmawiać z panami. W związku z powyższym te możliwości są, a ja serdecznie zapraszam i puszczam jeszcze raz czołówkę programu, żebyście wiedzieli, jak to rozpoznać. Bardzo dziękuję, trzymajcie się, do następnego razu. Pozdrawiam.